Hejka! Witam Was wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzimy z filmikiem Czy to prawda, że? Ja tak się powiem Wam, że cieszę, bo już się nie mogę doczekać, kiedy taki filmik nagram. Zadałam na Instagramie pytanie, żebyście mi tam zadawali wszystkie, więc zapraszam mojego Instagrama. Tam wszystkie te pytanka zadawaliście. Ja też poprosiłam moją koleżankę, żeby mi po prostu napisała te wszystkie pytania, żebym ja nie widziała żadnych pytań. I te wszystkie pytanka mam tutaj, na karteczkach, więc będę losować, które będę odpowiadać. Mam nadzieję, że na wszystkie odpowiem. I dzisiejszą karą też musiałam coś zrobić, żeby wiecie, żeby było ciekawiej. Więc dzisiejszą karą będzie dla mnie napicie się coli, jak nie odpowiem na pytanko. Mam nadzieję, że na wszystkie pytania odpowiem, bo dla mnie to jest kara napicie coli. Ja nienawidzę coli, po prostu aż mnie, jak ja mam się napić coli. Więc mam nadzieję, że na wszystkie odpowiem. Zaczynajmy odcinek, żebym zdążyła odpowiedzieć na wszystkie pytania. Więc co, jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie dużo, dużo łapeczek w górę. Wtedy będzie takich filmów więcej. Dać subskrypcję, tutaj się pojawi na moim kanale, tutaj się pojawi subskrypcja. No i zapraszam też na mojego Instagrama i na mojego Instagrama notatki iPadistki Air. Przechodzimy. Więc już przechodzimy do odcinka. Dobrze, już mam wszystkie pytanka tutaj, więc teraz losujemy. Pierwsze pytanie. O Jezu, powiem, że się stresuję, bo mam nadzieję, że jakieś będą takie, wiecie, ostre i wiecie, będzie zabawnie. No i tak. O, <laughs> fajne pytanie na początku. I to jest, czy to prawda, że jesteś fanką Wersow? Czy ja jestem fanką Wersow? No to tak. No to powiem wam, że ja byłam wcześniej fanką Wersow. Jak nagrałam ten odcinek Spotkanie z Wersow okazało się porażką, no to tam właśnie wtedy jeszcze byłam fanką jej. Ja ją oglądałam, wtedy ją bardzo lubiłam, obserwowałam. No i wiecie, bardzo się cieszyłam wtedy, że wiecie, jest taka okazja, że ona do Warszawy przyjeżdża i ja mogę się wtedy z nią spotkać. I wtedy to powiem, że byłam straszną fanką. Ja po prostu cały czas oglądałam jej odcinki. I nawet jak moja siostra przyleciała do domu, to ja cały czas z nią oglądałam. No i naprawdę byłam fanką, powiem, byłam. Po tym spotkaniu, które nagrałam, no to powiem wam, że już totalnie nie czuję tego, żeby po prostu ją lubić. Jakoś wtedy się do niej zraziłam i jakoś przestałam ją w ogóle oglądać. Nie oglądam już jej. Ostatni odcinek, jaki obejrzałam, to chyba wtedy, kiedy kupiła samochód, no bo byłam jednak trochę ciekawa, co ona, jaki samochód sobie kupiła. Ale tak to w ogóle jej nie oglądam, więc no to odpowiedź na to pytanko, nie jestem już fanką Wersow. Mam nadzieję, że dobrze odpowiedziałam. Ale jakbym, powiem, że jakbym spotkała ją, na ulicy lub wiecie, gdzieś w galerii, to nie powiem wam, żebym nie podeszła po zdjęcie, bo bym podeszła i bym jej chyba to powiedziała, co zrobiła. Dobra, kolejne pytanko. I kolejne jest to, czy to prawda, że żałujesz kolonii z Nanami-chan? No to tak, żałuję kolonii z Nanami-chan, no bo jednak wiecie, wydało się pieniądze i to nie były małe pieniądze, dla mnie to i tak były duże. A ta kolonia po prostu była, no nie powiem brzydko, ale po prostu była beznadziejna. Naprawdę nic się nie robiliśmy, siedzieliśmy całe dnie w pokoju prawie. I jeszcze na dodatek obrzydliwe jedzenie. No po prostu za tyle pieniędzy, ile się zapłaciło, to dla mnie powinniśmy mieć luksus, ale nie mieliśmy, więc żałuję. Dobra, następne pytanko. Następne pytanko to jest łatwe. Czy to prawda, że chodzisz do 8 klasy? Tak, chodzę do 8 klasy. Teraz po feriach mam egzaminy próbne, więc no trochę się już stresuję, bo to już takie, wiecie, no trzeba być na galowo ubrany, no ale tak, się trochę stresuję egzaminami, ale chodzę do 8 klasy. Czy to prawda, że masz 15 lat? Tak, mam 15 lat, wiem, nie wyglądam totalnie na 15, ale mam w styczniu, skończyłam, jestem z 2007 i z 7 stycznia. Chciałabyś mieć MacBooka? <laughs> No nie ukrywam, że chciałabym mieć MacBooka, ale czuję, że to jeszcze nie jest ten czas, żebym sobie kupiła, jeszcze chciałabym sobie trochę zarobić. Musiałam jeszcze trochę czasu poświęcić. Na razie, w ogóle na razie mój laptop działa świetnie, więc na razie nie potrzebuję wymiany, ale jakbym miała następny wybierać, jakby już ten coś się z nim zaczął dziać, no to wtedy bym chyba wybrała MacBooka. Dobrze. No, fajne są, powiem wam, te pytania. Bardzo mi się podobają. O. Dobra. Czy to prawda, że byłaś na nowym Spider-Manie? Jak tak, to jakie wrażenia? Tak, byłam na nowym Spider-Manie jakoś chyba miesiąc temu i powiem, że no fajny był ten film. Podobało mi się, tylko że minusem zrobiłam to, że ja wcześniejszych części nie obejrzałam Spidermana i trochę nie wiedziałam, co się działo, dlaczego tam ten Mysterio wyjawił jego prawdę, kto to w ogóle był ten Mysterio. No to właśnie to był minus tego, że ja nie obejrzałam wcześniejszych części i nie wiedziałam, więc muszę nadrobić, ale jak wrażenia to chyba to jest najlepszy film, jaki oglądałam Marvela. Bo wiem, że oglądałam Ironmana, Avengers, ale tak to chyba to był najlepszy film właśnie Marvela. Dobra, następne pytanko.
Czy to prawda, że biłaś się kiedyś w szkole? <laughs> No to tak, biłam się w szóstej klasie? Tak, jakoś w szóstej klasie się biłam w szkole i to było najlepsze właśnie, że to nie byłam ja w tym winna i dostałam jeszcze przez tą bójkę minus 50 punktów. Ledwo co udało mi się mieć dobre zachowanie, bo już miałam mieć poprawne, ale jakoś udało się mieć dobre i to akurat nie była moja wina. Ale po prostu to chyba, to było w szóstej klasie, no. I to chyba była jedyna bójka chyba w szkole, nie, czy chyba jeszcze w trzeciej klasie lub czwartej. Jeszcze coś było w piątej lub czwartej. Jakaś bójka była na pewno, bo przypominam sobie, że były jakieś kłótnie duże, ale taką największą bójkę to miałam w szóstej klasie właśnie, co dostałam minus 50 punktów. Okej, lecimy do następnego pytania. Czy to prawda, że masz BFF? No to może ja napiję się tej coli. Dobra. Nalałam sobie tutaj tej coli. No to jednak nie na wszystkie udało mi się odpowiedzieć. Czy to prawda, że... O, no? Czy to prawda, że chciałaś odejść z YouTube'a przez duży hejt? Nie. Nigdy nie chciałam odejść z YouTube'a. Nawet jak miałam ten największy hejt, w ogóle ten największy, wiecie, ludzie mi pisali pod tymi wszystkimi filmikami, to nigdy, nigdy nie chciałam odejść z YouTube'a. Zawsze szłam po prostu dalej. Hejterzy zawsze będą i zawsze byli, a mnie to tak naprawdę nie ruszało za bardzo te hejty. Więc ja po prostu miałam to tak naprawdę gdzieś te hejty i szłam po prostu swoje i tak dalej jest. I nie zamierzam chyba po prostu... Na razie nie zamierzam odejść z YouTube'a. Po prostu robię to, co kocham, a moim właśnie to, co kocham, to jest właśnie nagrywanie dla Was. Więc nie, nie chciałam nigdy odejść z YouTube'a i nie zamierzam. Nie lubisz swojej klasy. Ja chyba się napiję Coca-Coli. O. Dobra, następne pytanie. Czy to prawda, że nosisz już rok aparat? Co używasz do mycia? Aparatu nie noszę rok, tylko noszę dokładnie 8 miesięcy. A co używam? No to używam no to szczoteczki, chociaż chcę sobie kupić szczoteczkę soniczną. I ostatnio kupiłam sobie irygator. I chyba tylko tyle. No i patyczki, wiecie, żeby umyć tutaj takie rzeczy gdzieś mi wejdzie, no to tylko to używam. A tak to Myję normalnie, a pasty no to używam bez fluoru. To prawda, że przyjaźnię się z Oliwią? No to tak, przyjaźnię się z Oliwią. Wiem, że dużo pytań jest o to, czy ja właśnie się z nią przyjaźnię, no bo dodałam jednak z nią kilka filmików i jakoś w ogóle nie wspominam o niej, a dlatego, bo miałyśmy trochę kłótni, trochę się pokłóciłyśmy, trochę miałyśmy spiny, więc jakoś tak się pokłóciłyśmy i nie zamierzamy jej pokazywać i jakoś na razie nie zamierzamy nagrać wspólnie czegoś. Dobra. Czy to prawda, że pokłóciłaś się z Oliwią? Jak tak, to o co? No to tak, pokłóciłam się z Oliwią. Miałyśmy jakąś spinę przez 3 miesiące jakoś tak. Nie rozmawiałyśmy do siebie, a wiecie, chodzimy do tej samej klasy. Że to było trochę trudne nie odzywać się do siebie, ale jakoś, wiecie, byliśmy po prostu pokłócone. A o co? No to jednak może nie wypowiem się na ten temat. Czy to prawda, że masz pieska? Tak, mam pieska, buldożka francuskiego Antonka, najkochańszego pieska na świecie. Naprawdę bardzo, bardzo go kocham. Ostatnie pytanko. Mam nadzieję, że jakieś, wiecie, ostre. Lub nie wiem. Czy to prawda, że twoja średnia na semestr wychodziła 4,20? Nie, nieprawda. Bo moja średnia na pierwszy semestr wynosiła 4,70. Tylko 5 punktów mi zabrakło do czerwonego paska, więc miałam szansę, ale w tym semestrze będę się starać, żeby mieć ten czerwony pasek. To akurat wszystkie pytanka, które zadaliście mi na Instagramie. Były też dużo właśnie takich pytań właśnie, które się powtarzały, więc po prostu moja koleżanka wybrała te najciekawsze. I powiem, że były mocne trochę, na dwa nie odpowiedziałam, więc też myślę, że no... Więc myślę, że trochę były ciężkie, no ale możecie mi też w komentarzu pisać, czy chcecie więcej takich odcinków, może jakieś ciekawsze, może jakieś, wiecie, mocniejsze. No i tyle, kochani, w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. A ja co? A ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa!